Dzień dobry, cześć. Poprzednie moje filmiki, które poświęciłem, w sumie mam na myśli filmiki, w których przedstawiałem to, czym kierowałem się przy wyborze mojej pompy ciepła, ale też myśląc o dwóch ostatnich filmikach, jednym, który dotyczył kwestii monoblok, split, drugi, który dotyczył czynnika chłodniczego, no, pojawiło się mnóstwo różnych komentarzy, bardzo fajnych. Widać, że niektóre bardzo, że tak powiem, wpisują się w pewien taki nurt myślowy mój, to znaczy taki, żeby się po prostu podzielić, ale nie być tutaj nie być tu wyrocznią, że tak jest i tylko tak należy postępować, ale inne były w duchu troszkę takiego włożenia nowych wątków albo poddające pod wątpliwość to, co mówię. Słuchajcie, nie jestem ekspertem, a dzielę się tylko wiedzą czy informacją, którą pozyskałem na poczet mojej decyzji docelowej. Wiecie o tym, że ja kiedy zdecydowałem się w ogóle na pompę ciepła, to poszukiwałem pompy do budynku, który jest budynkiem ponad 40-letnim, który jest budynkiem, który ma grzejniki, całą instalację opartą na grzejnikach i to jeszcze był pierwotnie system otwarty, grube przekroje rur i tak dalej, i tak dalej. Wiedząc to, że do tej pory w moim budynku było ciepło wtedy, kiedy stary mój, czy wówczas aktualny system grzewczy zapewniał na wyjściu 60 stopni i wtedy było ciepło. No więc to były poszukiwania takiego urządzenia z grupy pomp ciepła, które też zapewnią taką moc. Dzisiaj już trochę pewne rzeczy inaczej widzę, ale to nie chcę o tym mówić. Ale te poszukiwania, które wiązały się z monoblokiem, splitem i potem też, które jakby też dotyczyły kwestii czynnika chłodniczego, nasunęły mi pewne spostrzeżenia, które myślę, że no, znajdują uzasadnienie już od tej strony takiej technologicznej. No ale chciałem się z nimi też podzielić. Słuchajcie, tutaj przed Wami w tej chwili pokazuję kopertę pracy pompy ciepła na takim czynniku R410A.
Ale tak jak gdzieś tam jeszcze wcześniej mówiłem, koperta pracy to też jeden istotny element. I słuchajcie, no, o co tutaj chodzi, tak, w tej kopercie pracy? Tu widać w kopercie pracy, czy generalnie koperta pracy pokazuje, jakie jesteśmy w stanie naszym urządzeniu uzyskać temperatury zasilania. Tak? Czyli innymi słowy, najprościej mówiąc, to co pompa ciepła jest w stanie generować do systemu wewnętrznego grzewczego. I tutaj popatrzcie, że na osi poziomej mamy temperaturę zewnętrzną, a tutaj jest temperatura na zasilaniu. I tak jak to wcześniej mówiłem, że jest pewną naturą to, że im temperatura zewnętrzna maleje, to też parametry generalnie pomp ciepła zmieniają się. Ogólnie rzecz można powiedzieć trochę na niekorzyść, myśląc o efektywności, a co się może przekładać na koszty. Ta koperta pracy pokazuje, że urządzenie jest w stanie generować 60 stopni Celsjusza tego, nazwijmy to, płynu, czyli najczęściej wody do ogrzewania naszych grzejników na poziomie 60 do minus 10, a potem spada. I teraz jest taka historia i taka rzecz, że nawet jeśli nasza pompa jest w stanie generować odpowiednią moc, bo tam jeszcze, pamiętacie, jest kwestia mocy, i tą moc jest w stanie generować na poziomie dla nas na danej temperaturze zewnętrznej wystarczającej, to to nie oznacza, że jest jeszcze wszystko i wszystko mamy, że tak powiem, zagwarantowane, ponieważ nawet jeśli ta moc będzie, to temperatura mimo wszystko przy, o tak jak tutaj widać, przy minus 20 stopniach w przypadku tej pompy nie będzie wyższa niż 45 stopni. Co to oznacza? Jak teraz mam grzejniki i jednak no myślę o tym, że jeśli pojawią się temperatury ujemne, no to chcę przede wszystkim wtedy, żeby było cieplutko. No a tu się okazuje, że będę miał tylko 45 stopni. No, jestem przekonany, że w moim budynku 45 stopni na grzejnikach, albo niech będzie w okolicach może 4,50, ale przy bardzo ujemnych temperaturach będzie niewystarczające. No więc szukamy pomp ciepła, które no, zagwarantują mi odpowiednie zasilanie. No i to jeszcze tylko tutaj jak przesunąłem, no to jest koperta pracy tej pompy, którą ja w tej chwili mam u siebie, czyli zobaczcie, jest to taki prawie, no tutaj jest pokazane jako prostokąt, bo tak w dokumentacji jest to pokazane, no.
Dokumentację myślę, że w tym przypadku trzeba poniekąd traktować dość poważnie, bo te informacje techniczne zawarte w takich dokumentacjach są przygotowane zgodnie z odpowiednimi normami. No i tu widać, że 65 stopni mamy w zakresie do minus 20 stopni. Ale teraz co chciałem tak naprawdę Wam dzisiaj powiedzieć. Otóż szukając pompy i mając na uwadze właśnie te kwestie tych temperatur zasilania, próbowałem sobie odpowiedzieć na pytanie następujące. Otóż, dlatego tutaj wspomniałem o tym czynniku chłodniczym. Otóż R410A jest to taki czynnik, który no, jest z grupy tak zwanych czynników syntetycznych i on ma wysoki jakby taki, nazwijmy to ogólnie parametr, czy można powiedzieć wpływ na, nazwijmy to, chyba to nie jest dobre słowo, degradację środowiska, czy ma wpływ na chyba nawet też na dziurę ozonową, bo ilość tego czynnika przekłada się na tak zwany ekwiwalent CO2. No i cała rzecz polega na tym, że ten 410A czynnik ma przeliczeniowy ten ekwiwalent CO2 generalnie dość wysoki, wysoki, więc nie należy do grupy tych czynników, który jest, że tak powiem, top on the top. I teraz pewien trend obserwuje się u producentów właśnie takich systemów jak pompy ciepła, aby stosować czynnik chłodniczy naturalny. No i takim czynnikiem naturalnym jest propan, czyli czynnik R290, tak? R290, taki czynnik. No a i teraz tutaj w tych moich poszukiwaniach ten wątek się pojawia, bo czytuję, że jest pewien trend na czynnik R290, więc mnie to bardzo interesuje, bo chciałbym kupić pompę odpowiednio wydajną, ale też nowoczesną. No i oczywiście pojawia się pompa jednego z, myślę, że światowych czy europejskich, więcej chyba niż europejskich producentów. To jest koperta pracy, czynnik R290, czyli czynnik jest ok, ale jak dochodzi moment oceny tej koperty pracy, to widać, że temperatury tutaj też dość mocno idą w dół te temperatury zasilania już przy minus 10, no mamy tutaj 65, ale minus 20 mamy tylko 55. I to jakby wprowadza tutaj u mnie pewną wątpliwość. I teraz do czego dążę tutaj w tej mojej relacji? Ja sobie próbowałem zapytać, czy próbowałem sobie odpowiedzieć na pytanie, jak to jest czynnik chłodniczy i czy to ma związek rzeczywiście z kopertą pracy, czy z czego wynika ta różnica. No i oczywiście to wszystko wiąże się jeszcze z tym, jak pompa została od strony technicznej przygotowana, zbudowana i tutaj istotnym w tym wszystkim jest to, jak wygląda sprężarka, czyli w sumie serce takiej pompy ciepła. I okazuje się, że od technologii zbudowania tej sprężarki zależy, czy jesteśmy w stanie uzyskiwać właśnie te wysokie temperatury zasilania w bardzo szerokim zakresie temperatur zewnętrznych. I teraz ta moja sprężarka, ta moja pompa ma taką sprężarkę, która ma, ja tu proszę mi wybaczyć nomenklaturę, ale jest to sprężarka, która ma tak zwany dodatkowy wtrysk pary mokrej, który to wtrysk powoduje, że jak ta sprężarka, znaczy może tak bym powiedział, im są niższe temperatury zewnętrzne, sprężarka po prostu wykonuje cięższą pracę. Jeśli wykonuje cięższą pracę, to też się w pewien sposób tam nagrzewa, przegrzewa i jeśli się nagrzewa, to też powoduje, że ona obniża jakby swoją sprawność. Czyli z jednej strony warunki zewnętrzne powodują, że urządzenie musi więcej włożyć jakby tego wysiłku, ale jeszcze przez to, że się nagrzewa, powoduje to jakby zwiększenie jakby tych nakładów. I taki wtrysk pary, bo tam się jeszcze rozstrzyga, czy to jest para mokra, czy sucha, ale w każdym razie to jest wtrysk tego czynnika chłodniczego, powoduje, że ta sprężarka się chłodzi.
I dzięki temu poprawia się jej sprawność w tych właśnie niskich temperaturach i dzięki temu ta sprężarka uzyskuje taki właśnie pożądany wysoki parametr zasilania. Już nie chcę wchodzić bardzo szczegółowo w te kwestie. I takich pomp ciepła z taką sprężarką, z dodatkowym wtryskiem pary, ale pary takiej, która powoduje realne schładzanie sprężarki, jest generalnie na rynku niewiele. Bo tam jeszcze dochodzą jeszcze inne procesy, bo im temperatura się obniża, to zmienia się też właściwość jakby tego czynnika chłodniczego. I ten wtrysk poprawia jakby tą kwestię generalnie sprężania. Ale jest to, i teraz te sprężarki też się dzielą na takie wtrysk pary tak zwanej suchej i mokrej. I właśnie te sprężarki, które mają wtrysk pary mokrej, to są te sprężarki, które realnie schładzają tą sprężarkę, zwiększając jej efektywność. I teraz jaki to ma związek z tym R290? Co się okazuje? I to jest moja obserwacja. Jeśli jestem w błędzie, proszę skomentujcie to, poprawcie, ale nie w tym duchu, że mówię coś nie tak, ale po prostu może naprowadźcie nas wszystkich na właściwe tory albo zasugerujcie, żeby coś sobie obejrzeć, doczytać, bo chętnie też to uczynię. Popatrzcie, to są te koperty pracy dla pomp z R290. Dlaczego to tak tutaj maleje? Pomimo tego, że stosując czynnik R290, jakbyście popatrzyli tak na inne parametry, czyli tam moce i tak dalej, ale patrząc na temperatury dodatnie, to jest całkiem nieźle. Nawet ten COP jest lepszy od tych, gdzie jest R410 na przykład. Ale co się okazuje? I to jest moja tutaj ocena. To chyba właśnie przy stosowaniu R290 czynnika nie możemy stosować sprężarek z wtryskiem pary mokrej, ponieważ jest to propan-butan i jego właściwości tego czynnika są właśnie takie, że nie można takiego procesu technologicznego w sprężarce zastosować. I tu jest cała chyba odpowiedź, dlaczego relatywnie, no nazwijmy to i z jednej strony naturalny, ekologiczny czynnik o dobrych parametrach, ale w tych jednak wysokich temperaturach, gdzie tutaj inne pompy, inne sprężarki nam to załatwiają. Dlaczego tak słabo jest, jeśli chodzi o zakres niskich, ujemnych temperatur? Bo właśnie nie można zastosować na dzień dzisiejszy, czy nie ma w ofercie przynajmniej, takich sprężarek z takim wtryskiem albo nie jest możliwe zastosowanie wtrysku schładzającego tą sprężarkę, jeśli mamy ten czynnik R290. W przypadku przynajmniej R410A to jest możliwe i stąd na rynku jest dzisiaj kilka, naprawdę relatywnie niedużo. Ja nie chcę tutaj używać nazw konkretnych producentów i modeli, ale jest kilka pomp ciepła, gdzie właśnie mamy taką sprężarkę z wtryskiem, tak? Niemniej jednak musi to być wtrysk pary mokrej, który schładza realnie tą sprężarkę pracującą bardzo intensywnie właśnie w tych niskich temperaturach zewnętrznych, co powoduje, że jesteśmy w stanie przez takie tak zwane schładzanie no jakby wyciągnąć jeszcze maksimum możliwości z tej sprężarki. A to przede wszystkim w tych pompach ciepła przecież chodzi o to, żeby mieć gwarancję tych parametrów przy niskich temperaturach zewnętrznych. No bo przy wysokich temperaturach, jak już tam poprzednie moje relacje śledziliście, jeśli chodzi o moc, tutaj jeśli chodzi o te koperty pracy przy dodatnich temperaturach jest wszystko ok, a cały problem jest przy tych temperaturach niskich. I teraz tu chcę jeszcze raz powiedzieć to, co powiedziałem w którejś tam z poprzednich relacji. Rzeczywiście, gdybym miał ogrzewanie podłogowe, to bym się tym nie przejmował, bo ta, powiedzmy, przeciętna pompa, nie używam nazwy, ok, mam ogrzewanie podłogowe, no, będę miał zagwarantowane właściwe parametry na tym czynniku, który przepływa przez moją instalację i nie ma problemu. Ale jeśli mam grzejniki, kiedy mam stary dom, no to wtedy szukam rozwiązań właśnie, które gwarantują mi te wysokie temperatury zasilania przy niskich temperaturach. To jest też koperta pracy, myślę, że bardzo interesująca, ciekawa, jednego z producentów pomp, gdzie proszę zobaczyć, że ona tutaj ta też jest jakiś taki uchył, ale jednak myślę, że potencjalnie dla domu modernizowanego to będzie wystarczające. I zobaczcie, że to jest tutaj pokazane do minus 20, do minus 25. Tak, no tutaj troszkę jest u mnie niepokoju. To jest pompa na propanie polskiego producenta. Jest to niestety pompa on-offowa, ale proszę zobaczyć, ona już tutaj od minus 10 bardzo, że tak powiem, traci te właściwości i przy tych minus 20 ma raptem 50, może 2 stopnie na zasilaniu. Tego się boję. Znaczy, może powiem tak, mam pompę ciepła pierwszy sezon, więc ja w tej chwili ciągle bacznie śledzę, co się dzieje i odpowiem też i podzielę się z Wami tą kwestią przy niskich temperaturach, jakie potrzebowałem zasilanie, czyli jaką temperaturę na grzejniki musiałem podać, żeby w domu było ciepło. Póki co ja teoretyzuję, no ale pewne kwestie są tutaj niezaprzeczalne, bo to pokazane jest czy w parametrach technicznych pomp producentów. To jest nie polski producent, to jest polski producent, ale niestety pompa on-offowa, to też wiecie, o co chodzi. To jest dość, myślę, że ciekawe. To jest pompa też na propanie polskiego producenta, ale nie wiem, jak to tam do końca jest, w sensie chyba nie jest to tutaj kwestia przyklejenia jakichś naklejek, ale propan. Także tutaj jest to, ta temperatura jest relatywnie dość, dość wysoka. No i to tyle w tej relacji. Dziękuję i zapraszam do komentarzy. I jeśli uważacie, że to, co Wam przekazuję w tych relacjach, jest ok, to subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnej mojej relacji. Dzięki, cześć.